Na wodzie będą chwytać wiatr w żagle, ale to na lądzie utoną w bezmiarze muzyki. Czas na jedyny i niepowtarzalny festiwal Nowy Brzeg, Nowa Fala, zrodzony z pomysłów i osobistych ambicji w dwa tysiące siódmym roku. Rozśpiewana woda, żagle, słońce i przygoda. Tak wyobrażali sobie pewnie pierwszy festiwal żeglarski w Tarnobrzegu jego ojcowie. W zasadzie jeden najważniejszy, Andrzej Korycki. W tym roku rusza już po raz szósty.
Szósta edycja festiwalu Nowy Brzeg, Nowa Fala. Sobota piętnasta, rozpoczęcie festiwalu do niedzieli. Impreza potrwa, o szczegółach prezes Jacht Klubu Kotwica. Podobnież od najbliższego piątku na Jeziorze Tarnobrzeskim rozpoczną się zmagania. Najpierw zmagania makroregionalnych mistrzostw, a od soboty po raz drugi Mistrzostwa Podkarpacia w klasie Optymist, w klasie najmłodszej regatowej żeglarskiej w ramach Pucharu Polski jako oficjalna już po raz drugi impreza zaliczana do kalendarza Polskiego Związku Żeglarskiego. Tradycyjnie Tarnobrzeski Samorząd włącza się jako współorganizator. Głównym organizatorem jest Jacht Klub Kotwica.
Wszystkich miłośników piosenki żeglarskiej ściągnie nad jezioro cały peleton szantymenów, którzy uraczą nas muzyczną interpretacją żeglarstwa.
Szósta edycja festiwalu no jest bardzo ciekawa i wziąłem sobie ściągę, bo trudno wszystko zapamiętać. W sobotę i niedzielę zagrają Young Shippers, E K T Gdynia, Drake'i, Mechanicy Szanty, Orkiestra Samanta, jest to nowość na Tarnobrzeskim Jeziorze, Słodki Całus od Buby i Poszedłem na dziób. Można, należy dodać, że w niedzielę zagrają występ dla dzieci, dadzą występ przedszkolaki z przedszkola numer sześć, z przedszkola numer piętnaście w Tarnobrzegu. No jest to wspaniała zabawa dla najmłodszych dzieciaków. Zapraszamy serdecznie najmłodszych na ten pokaz. Jak też w sobotę będzie grał Young Shippers dla dzieci o godzinie piętnastej.
Trwające trzy dni święto przyciągnie ludzi od masztów i żagli z wielu miejsc Polski, którzy będą zmagać się w zawodach dopiero zapisujących swoją historię.
Jest to pierwszy raz w historii naszego miasta, tutaj naszego makroregionu, Międzywojewódzkie Mistrzostwa Młodzików w klasie Optymist, które zaczną się od piątku i potrwają przez trzy dni. I tak jak już prezydent wspomniał, od soboty drugie zawody z cyklu Pucharu Polski, tak jak mamy na koszulkach, drugie otwarte Mistrzostwa Podkarpacia o Puchar Prezydenta Miasta Tarnobrzeg. Są już zaliczone do cyklu Pucharu Polski w tej klasie najmłodszej, czyli w Optymiście. No i już to przyjęło się i będą to cykliczne takie regaty z roku na rok. Mam nadzieję, że zawsze wpisane w kalendarz imprez. Za nami już dzieciaki pływają, przyjeżdżają z całej Polski, przyjeżdżają z Lublina, przyjeżdżają z Kielc, przyjeżdżają z Krakowa, przyjeżdżają z Nowego Targu. Także no naprawdę mamy, <laughs> jezioro cieszy się coraz większym zainteresowaniem, nie tylko tutaj naszego, naszego miasta, ale, ale już wiedzą o tym jeziorze z całej Polski ludzie i przyjeżdżają z najdalszych zakątków.
Organizatorzy nazywają festiwal wielkim świętem sportu, muzyki i kultury żeglarskiej. W istocie regaty to niezwykle widowiskowe i piękne wyścigi, których historia sięga czternastego wieku. Popularność szantów w Polsce jest fenomenem, a żeglarze, którzy już dziś trenują na Jeziorze Tarnobrzeskim, zwieńczają rok wytężonych treningów.